Cześć, witajcie, Retro Szpunta Fan się kłania. W dniu wczorajszym dostałem telefon od znajomego handlarza, z którym spotkałem się na ostatnich targach staroci. Jeśli oglądaliście odcinek, to właśnie od niego kupiłem tych parę gier planszowych. No i podczas tego ostatniego spotkania mówiliśmy się tak, że gdyby miał jakiegoś znajomego, który by miał jakiś ciekawy sprzęcik, e, gry, komputery, konsole do sprzedania, to żeby mi dał po prostu znać. No i tak się złożyło, że ta chwila nastąpiła w dniu wczorajszym. No i ze zdjęć, które mi przesłał, widziałem tam do sprzedania, od sprzedania zestaw Commodore sześćdziesiąt cztery, gry na Commodore sześćdziesiąt cztery, kartridże do Pegasusa, Pegasusy, no i, i, i parę innych ciekawych rzeczy. No zobaczymy faktycznie, co tam ciekawego będzie. No i no jak żeby inaczej, po powrocie oczywiście pokażę Wam, co udało mi się w dniu dzisiejszym kupić. Także serdecznie zapraszam. Właśnie wróciłem do domu, stoję na parkingu osiedlowym. No jak mogliście zobaczyć z tej krótkiej wstawki, w sumie cały sprzęt znalazł się w dwóch wielkich reklamówkach, torbach. Także tego sprzęciku jest troszeczkę. No i powiem szczerze, że Commodorka będę musiał przetestować. No jeśli będzie sprawny, no to oczywiście go sprzedam, bo dubletów, tak dobrze wiecie, nie zbieram. No i generalnie poza paroma przypadkami, jeśli chodzi o kartridże do Pegasusa, to pozostałe pójdą na sprzedaż. Także biorę reklamówki, torby, idę do domu, pokazuję Wam wszystko. No i widzimy się na górze. <laughs> Na górze, bo mieszkam na czwartym piętrze. No to zacznijmy od Commodore sześćdziesiąt cztery. Jednostka, magnetofon i oczywiście zasilacz, wszystko sprawne w stu procentach. Jeśli ktoś jest chętny, to oczywiście zapraszam do kontaktu na maila szpunta małpa interia kropka p l. No oczywiście jak nie będzie nikogo chętnego, no to wszystko poleci na Allegro, ale cena za ten sprawny, przetestowany zestaw, jaka by mnie interesowała, to w granicach trzystu złotych, więc jeśli ktoś z Was jest chętny, no to tak jak mówię, zapraszam do kontaktu mailowego. No to co, lecimy dalej.
No i tutaj mam zestaw dziewięciu kaset z serii Waldico. Kasety oryginalne, w cudzysłowie oczywiście, zakupione w latach dziewięć dwa dziewięć pięć w sklepie komputerowym mieszczącym się na ulicy Głębokiej w Cieszynie. No i są to oryginalne, jeśli tak to można powiedzieć, kasety. Nie są to żadne klony ani mm, nowe tak zwane wydania, które możecie zakupić bardzo często na Allegro, więc z czystym sumieniem mogę Wam powiedzieć, że są to oryginały z tamtej epoki. Kaset jest dziewięć, także jeśli ktoś jest chętny, powtórzę się tak jak w przypadku Commodore sześćdziesiąt cztery, no to oczywiście zapraszam do kontaktu mailowego. Dodatkowo w moje ręce trafił taki oto kartridż Max kropka P L. Ja powiem szczerze, że nigdy z tym kartridżem nie miałem yy, nic wspólnego, więc no z racji tego, że nie znam tego <laughs> karta, postanowiłem go nie sprzedawać, tylko sobie go zostawić w kolekcji yy, z innymi kartridżami. Jest tutaj też oryginalna gra Fast Fighter. Pierwotnie myślałem, że ją yy, również przeznaczę na sprzedaż, z racji tego, że akurat tą grę posiadam w swojej kolekcji. Natomiast gdy zobaczyłem tą naklejkę z ceną sześćdziesiąt pięć tysięcy, ale przede wszystkim nazwą Edward, to stwierdziłem, że jednak tego nie zrobię, ponieważ już tłumaczę, o co chodzi. W latach dziewięćdziesiątych właśnie, w którym, w których kupowałem gry na Commodore sześćdziesiąt cztery, gdy kupowałem kasety z serii Waldico, wszystkie te kasety miały właśnie taką naklejkę z ceną. I teraz właśnie, gdy wziąłem to pudełko do ręki, to sobie przypomniałem, że również widniała tam nazwa Edward. Nie wiem, czy Edward była związana z imieniem właściciela sklepu, czy też, nie wiem, może to był sklep komputerowy Edward, ale gdy zobaczyłem właśnie tą naklejkę z tym yy, imieniem, od razu wróciły wspomnienia <laughs> tamtego sklepu komputerowego, którego oczywiście z racji czasu już niestety nie ma. No i z racji tego, że wrócił pewien sentyment, postanowiłem tej kasety nie sprzedawać. No i właśnie tak mi się też wydaje, że tamte wcześniejsze kasety z serii Waldico, które Wam kupowałem, również były kupowane w tym sklepie, bo ja również kupowałem w tamtym sklepie oryginały właśnie i kasety z serii Waldico. Więc to myślę, że, a biorąc pod uwagę, że jest to kupione od jednego właściciela, więc jest duża doza pewności, że te kasety pochodzą właśnie z lat, początku lat dziewięćdziesiątych i zostały zakupione w tamtym sklepie. Więc te kasety również nie będę sprzedawał, zostaje u mnie w kolekcji.
No i to jest druga kaseta, taśma, którą postanowiłem sobie zostawić. Jest to wydanie studia EPROM z Jastrzębia Zdroju. A czemu ja ją zostawiam? Otóż w dziewięćdziesiątym pierwszym roku zakupiłem sobie pierwszą kasetę na Commodore sześćdziesiąt cztery i to była właśnie kaseta wydana przez to studio. To nie jest akurat ten zestaw, notabene tu jest zestaw numer jeden, ale, ale no właśnie, jakiś czas temu udało mi się zakupić z tego studia pierwszą kasetę, no i to jest właściwie druga, no i z czasem być może chciałbym z racji sentymentu uzbierać całą kolekcję mm, tych kaset wydawanych przez to studio. Czy mi się to uda, to już jest inny temat, ale to będzie taki optymistyczny przyczynek do tego, żeby rozpocząć zbieranie. Jeśli ktoś z Was orientuje się, czy też ma na sprzedaż kasety z właśnie wydawane przez to studio, to zapraszam oczywiście do kontaktu, bo z przyjemnością bym odkupił. Tutaj jeszcze są trzy kasety z serii Waldico, ale tych kaset akurat nie będę sprzedawał, zostawiam je sobie w swojej kolekcji z racji tego, iż po prostu tych kaset, tych numerów mi brakowało, więc to są kolejne rzeczy, które udało mi się zakupić, ale one akurat zostają u mnie. No i to byłoby de facto wszystko, jeśli chodzi o Commodore sześćdziesiąt cztery, komputer i gry. No i tutaj mam podróbkę Pegasusa. Przyznam się szczerze, że ja tylko to podłączyłem do prądu, nie miałem czasu ani jakiejś większej ochoty do testowania tego sprzęciku, więc jakby ktoś był zainteresowany, to oczywiście mogę za symboliczną złotówkę odsprzedać. No ale jeśli ktoś by kupił większą ilość kartridży do Pegasusa, którą Wam za chwileczkę pokażę, no to mogę to dorzucić jako gratisik. I tak jak mówię, nie wiem, czy działa, czy nie. Jedyne co zauważyłem, to tutaj w tym drugim porcie jest jedna nóżka wyłamana, więc tak naprawdę nie wiem, czy ten port jest sprawny. Więc mogę to dorzucić jako gratisik przy zakupie oczywiście większej ilości tych kartridży, a jakie one są, to już Wam pokazuję. No i teraz Wam pokażę kartridże, jakie trafiły w moje ręce. Oczywiście większość z nich będzie na sprzedaż, może sobie parę zostawię. No jest ich tutaj nieco ponad trzydzieści, także troszeczkę tych kartridży jest. No są tutaj również i dublety, no ale to wszystko Wam pokażę. Zaczniemy może od dużego uderzenia, <laughs> mianowicie kartridż Mortal Kombat, cokolwiek to znaczy. Dobra, może będę tutaj odkładał, pewnie miejsca braknie. Następnie mamy Contra trzy three in one.
Ultimate Super Mortal Kombat Fighting Game. Następnie mamy Super Mario pięć, nie wiem, pięć części, czy to jest jakaś piątka, <laughs> piąta część Mario. Popatrzcie się, nawet tutaj jest FIFA dwa tysiące. Następnie Ninja, Ninja Brother. Proszę bardzo, Spider-Man, Król Lew, Super dziewięćdziesiąt dziewięć, Snow Bros. Tutaj są trzy kartridże takie same, pięćset in one, N B A Basketball, Top Gun, czyli można powiedzieć coś na czasie, Flintstonowie część druga, Naughty Dog, Super Little Chef, Turtles trzy, Turtles cztery, dziewięćdziesiąt in one, Tiny, Tiny Tan, Tiny Toon pięć, Chip i Dale, Super Tom and Jerry, Chip i Dale cztery, Ninja Ryuken cztery, czy coś takiego, dziewięćdziesiąty ósmy rok, <laughs> Mickey Mouse cztery, Wave Race, Power Rangers, chyba nawet druga część, jakiś World Championship chyba. No i na koniec Robocop dwa. Pragnę tylko nadmienić, że ja tych kartridży nie testowałem, nie sprawdzałem, nie uruchamiałem. No ale jeśli ktoś jest chętny do zakupu całości bądź też części, no to tak jak wspominałem w przypadku Commodore sześćdziesiąt cztery i gier na Commodore sześćdziesiąt cztery, do kontaktu mailowego szpunta małpa interia kropka p l. No i co, jeśli do końca tygodnia coś mi zostanie, no to reszta trafi na Allegro. No i właściwie to tyle, to tyle. No jeśli oczywiście znowu coś mi się trafi, jeśli znowu ktoś do mnie zadzwoni, jeśli znowu gdzieś pojadę i coś uda mi się mm, kupić, no i będę zdecydowany, żeby coś z tego sprzedać, no to oczywiście Wam pokażę, dam Wam znać. No i, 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 no i tyle. No. To wszystko, co chciałem Wam zaprezentować, pokazać w dzisiejszym odcinku. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę. No i trzymajcie się. Cześć.